Wszyscy wiedzą, jak jechać?
Ja O, ja jadę do przodu.
No, słuchajcie, ja, bym, ja, ja bym troszeczkę ten... A R L-ki, K W dwa, Sherman, tu za tą skalkę. Jeden Hellcat, jeżeli mógłby wjechać tutaj pod tą górkę, to bym był wdzięczny. Jeżeli może, jeżeli nie, to nie. A reszta czołgów standardowo tutaj. Część patrzy się na tę stronę, część na tę. Hellcaty to wiedzą, co tu robić, pozostałe, no nie? Nie wiem, który Hellcat się odważy tam jechać i niech powie od razu.
Ruszać się!
Ja za skałkę tam gdzie byłem, co?
Nie wjadę tam. Ale Widzę, że kopytko próbuje, dobra.
Hans. Ej, ale niech nie próbują, bo jeden czołg mniej.
No to trudno, niech spróbuje, może dojedzie.
Tu podjechać się
Ale czy kopytko wie, jak tam wyjechać?
No wie, bo przecież jeździł.
No,
I w jego kierunku, żeby ktoś patrzył.
Już
Ja będę patrzył, żeby nikt tam nie wjechał.
Dobra, patrz, patrz tam.
On i niech tam się schowa, nic nie robi.
Dobra, już kogoś mamy.
I kopytko, schowaj się, przyklej się tam do skałki, kurwa, nic nie
Kopytko, schowaj się i chuj, siedź tam.
Lekkie zdziwko, Arta.
Py, py, pyzu najpierw, kurwa, tego A T osiem, jak możesz.
Dobra, stój tam, kopytko, stój tam, nie, nie, nie spierdalaj, świeć ich tylko, ich tylko świeć. Arta niech napierdala.
Dokładnie, ty tam nawet nie strzelaj. O, pięknie tam macie.
To już wiadomo,
Arta, A T osiem niech patrzy, Arta. Ryży, ryży.
No i pięknie.
Jak możecie, skupiajcie się na jednym celu, razem z Artą.
Przeładowanie mam.
Piąteczka? O kurde.
Dobra, z drugiej strony też już coś jest.
Ciągnijcie, że tą A T osiem, Pyzu.
Dobra, daj, niech wiedzie, niech wiedzie, pięknie.
Kurde, nie trafiłem.
Dostał, ale nawet go nie zarysowaliśmy!
Przeładowuję.
Ładnie. I?
Kopytko świeć, cały czas tam się ruszaj, świeć.
User entered your channel.
Tam Wolver- Tam Wolverine został, panowie.
Może jeszcze raz wiedzie.
Jadę, jadę.
Na gąskach.
Pomagam drugiej stronie.
No wiem, wy tam się ruszajcie trochę.
Dorwaliśmy go!
Za tym skałkami.
Pyzu, widzisz go?
Ruszałem się i mnie Arta zdjęła.
Bo Ar Arta stoi tam, gdzie stała wtedy.
Ale kurwa,
Pojazd przeciwnika zniszczony.
Całe te kwasy, dziura.
Robisz tu w ogródku, ale my im większych.
Tylko zabijcie tego Wolverine'a, bo jak podjedzie, to się...
Jadę, jadę, spokojnie.
Sorry, pomyślałem, wjechałem w stronę, zaraz się cofnę.
Tylko ostrożnie z tym wychylaniem.
Dobra, dobra.
On nie, on nie jest trolem. E, tutaj drugi Hellcat, Mucha, weź tu podjedź i go zacznij strzelać, dobra?
Ja się trochę-
Dobra, niech wyjeżdża, tu ładnie.
No tam-
Kopytko cofnij, zaraz go, zaraz go pierdolę.
Cofaj się, Hellcatem, cofaj się, cofaj się.
On tam jest chyba w dole.
Jebaniutki cofnął się, wie co tu go czeka.
Kopytko świeć, tylko świeć, cofnij się i nie, nie wal w niego.
Ale musi go trochę nęcić, bo tak to nie wierzy.
Nie, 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 no okej, okej, tylko mówię, jakby to niech się cofa, to my ja go tu mam na muszce.
Widzę go, widzę, widzę tego Wolverine'a.
No mógłby tu wjechać.
Dobra, ja już tu jadę.
Dobra, kur kurczak, ja już jestem tu bliżej, też będę osłonił. Jest arelka.
Spokojnie.
Dwa sporty jeszcze za górką stoją, co mają robić? Jechać tutaj z tą resztą?
Kopytko, osłaniam
Nie, niech zostanie, tam niech zostaną w razie czego do zbijania jeszcze.
Dobra, to my zostajemy.
Arta bije, Arta.
Czy patrzysz na most?
My z Łukaszem zostajemy.
Dwie arty.
Chyba nie słyszę.
Są dwie arty, panowie.
Dobra, Kopytko, widzimy. Arta na
E, świecić tą A R L-kę czy nie?
Niech on wiedzie.
Y,
O, T sto pięćdziesiąt.
Ko
Jebaniutki.
nie zdążyłem się cofnąć.
Uważaj na artę.
Słusznie, cofam. Jest się za czym schować.
Kurde, marnuję tylko pociski.
Na przykład za mną, ale mnie też zdjęła arta.
Łukasz, może jedź tam pomóż im. A ja tu pokampię.
Dobra.
Pyzu, powiedz, jak się przestawisz na A R L-kę, dobra?
Jestem ustawiony, ale musi się trochę cofnąć.
Ja czekaj, zaraz go przepędzę.
Hans, ja cię z górki osłaniam jak coś.
Drzewa się nie dali nabrać.
Jest arta, jest arta, tam.
Jest
Masz arta.
On mnie z boku bije coś.
Na gąskach jest ten Aguner. A już
Tu kończę, kończę go.
User in your channel timed out.
Pięknie. Już ciężkie i dwie niewiadome zostały.
Podzielam twoje zdanie, Sebo, że to gówno.
Podświeci ktoś tego Arela?
Nie zdążyłem, zabiliście za mnie.
Ja jadę, ja jadę tam do niego.
To co, ruszamy?
Jak panowie?
Biorę K W dwa. Znaczy R R L.
Nie ma Denis.
Co tam po prawej jedzie?
O, Mati, już przyjechał?
No. No i zaraz znowu jadę.
W dupę dostałem.
Wiem, widzę.
Kurwa.
Ej, Mati, uważaj, bo tu koło apteki zaś pały stoją.
Ja w tamtą stronę nie jadę.
No ale w razie czego?
Kurczę, nie... Co jeden jest, no tak pół godzinki temu przyjechał dopiero.
Co?
Pół godzinki temu, żebym dopiero przyjechał.
Na kole?
Mhm.
A teraz jedziesz zaś na, teraz jedziesz na aucie?
Coś ci zaś na kole.
A teraz na kole.
Ale dościgowo.
A no ścigowo, tak to to rozumiem.
No już nie będzie trzydzieści cztery kilometry.
Kurwa, mam pierdolce na spota.
E, Pyzu, tą sto pięćdziesiąt, bo ona tu kurwa kuje wszystkich.
Widzisz artę?
Zaraz zniszczę.
Hamel, Hamel podświetlam.
szesnaście sekund.
Tą sto pięćdziesiąt, panowie, bo to jest kurde menda wredna tutaj.
Your channel.
Jaką?
O, pięknie.
Proszę bardzo.
No, to nie
Jeszcze będzie jedna.
Bardzo pięknie.
Dwie arty.
Tu.
No jadę tu.
No teraz to ładnie było, co chłopaki?
Nie, nie odpuszczajcie mostu, niech ktoś mostem też jedzie. Żeby was nie objechała.
Nie, ona już jest otoczona, ona może być jedynie na fladze.
Ja jechałem tam, z tamtej strony. Najwyżej chyba, że tu po prawej jest, ale wątpię. Jak coś, to się zaraz cofnę.
Nie, nie, wyspotował się.
Tu nie byłem, tu nie byłem.
Panowie, dwa B, trzy A, coś szybkiego niech tam podleci.
Dobra, jest.
O, dobra jest.
Boom.
Francja na
E, panowie, a na kogo gracie?
Graj.
Tak a propos.
Rumunów pojechaliśmy.